Dobrze, to witam Cię, drogi słuchaczu, w trzecim filmie naszej miniserii Jak zrobić statystykę dla pana dyrektora. Dla wygody skopiowałem sobie tutaj te wartości, które musimy uzyskać. I otóż tak. Mamy zakończoną funkcję, która przypisuje jedną z czterech wartości do każdej spoiny w dzienniku spawania. Czy jest to rurociąg na estakadzie, konstrukcja estakady czy kocioł, to jest obojętne. Mamy tylko jedną z czterech wartości. Mamy albo myślniki, noki, okejki albo xy, które oznaczają w naszym przykładzie spoiny zlecone. Co nam to daje? Mała dygresja, jeżeli jesteś spoza branży, możesz się zastanawiać, dlaczego tworzyliśmy funkcję, która daje myślnik. Otóż mamy formalne przepisy, które mówią, żeby wszystkie pola w dokumentacji były wypełnione, nie można zostawiać pustych. No, dlatego też puste pola wolę zamieniać na myślniki, żeby nikt się nie czepiał. Ale daje to duży taki plus, ponieważ możemy dzięki temu bez problemów korzystać z funkcji ILE.NIEPUSTYCH. Mamy taką funkcję liczba wszystkich spoin. Musimy obliczyć. I mamy funkcję ILE.NIEPUSTYCH, czyli ile pełnych. I w tym momencie możemy po prostu policzyć, ile mamy wyników naszych badań, ponieważ każda spoina ma jakiś wynik, czy jest to myślnik, czy coś innego. Więc liczba tych wyników powie nam, ile mamy styków. I wykorzystamy w tym celu bardzo prostą funkcję ILE.NIEPUSTYCH i wpisujemy sobie wartość, po której chcemy szukać. Chcemy sprawdzić liczbę niepustych, czyli pełnych wartości w naszej kolumnie wynik wszystkich badań. Kolumna 34. Zamykamy nawias, klikamy Enter. Od razu wyskoczyło. Potem następne, co musimy zrobić, to liczba spoin pospawanych. No w naszym przykładzie w kolumnie data spawania mamy styki, które już mają datę, czyli zostały pospawane, albo są puste, czyli nie ma jeszcze daty, czyli są niepospawane, nie istnieją. I my musimy policzyć, ile tych spoin istniejących realnie jest, czyli niepustych. I robimy to samo. Wpisujemy funkcję ILE.NIEPUSTYCH, zaznaczamy sobie datę spawania Cyk. Cała kolumna się zaznaczyła, dziennik spawania, 20 kolumna, data spawania, pyk, zamykamy nawias, Enter. I od razu wyskoczyło 53. I to byłoby tyle z funkcji ile niepustych, ona jest naprawdę prosta. Przejdźmy do funkcji, której używa się tak jak tlenu, czyli LICZ.WARUNKI. I zazwyczaj tej funkcji używa się dla jednego warunku, bo musimy w takich właśnie statystykach podawać, ile mamy spoin pozytywnych, ile negatywnych, ile zleconych, a potem sumować to wszystko, by powiedzieć, ile jest przebadanych. Jak to zrobić? Funkcja LICZ.WARUNKI wbrew pozorom jest bardzo prosta. Nie wiem, dlaczego ludziom sprawia trudność, bo sobie w jakimś kryterium, na jakimś zakresie, o, może tak to wytłumaczę, w jakimś zakresie typu w koszyku wpisujemy kryterium, które szukamy. Na przykład w koszyku z owocami szukamy jabłek i ona nam mówi, ile jest jabłek. Potem możemy sobie dopisać drugie kryterium na zasadzie, ile w koszyku z owocami jest jabłek, które są czerwone. I wyskoczy taka oskalpowana, coraz mniejsza cyfra. W naszym przykładzie będziemy na razie, zrobimy sobie taki wstęp do tej funkcji i będziemy jechać po jednym kryterium. Najpierw sobie zaznaczymy cały nasz zakres, że w wynikach wszystkich badań szukamy liczbę spoin zleconych, czyli szukamy x-ów. Dajemy sobie średnik, w cudzysłowie wpisujemy x i zamykamy nawias. Wyskoczyło. Nawet nie ma się co certolić, tylko sobie skopiujemy tą funkcję i jedziemy dalej. Liczba spoin negatywnych. Zamiast x szukamy noków. Enter. I jest. Teraz pozytywna. Liczba spoin pozytywnych to samo. Kopiujemy sobie funkcję w tym samym zakresie, który jest podświetlony. Nie będziemy szukać dalej x'ów, tylko okejek. I Enter. No i jest. Liczba spoin przebadanych. No to są styki negatywne i pozytywne. Można byłoby tutaj dać suma albo funkcja to plus to i faja załatwione. Ale chcę Ci powiedzieć o takim myku, co nie rozumiem, dlaczego ludzie nie wiedzą, że można zrobić coś takiego. Mamy jedną funkcję. Bierzemy funkcję numer 2 I dodajemy plus. I można funkcję po prostu łączyć. I teraz mamy LICZ.WARUNKI, ile mamy noków, plus LICZ.WARUNKI, ile mamy okejek. I powinno się zgadzać. Klikam Enter, no i mamy 6 plus 7 jest 13. Nie wiem, dlaczego ludzie panicznie boją się dodawania funkcji, tylko robią wiele tam pól pomocniczych, a potem tworzą jakąś taką funkcję na zasadzie sumy, że sumują po 10 różnych komórkach w Excelu i to wszystko się krzaczy i oni potem sami nie wiedzą, co im się posumowało. Warto robić sobie w taki sposób, że w miarę proste funkcje, żeby w jednej komórce wpisywać i je łączyć plusem, nie wiem, minusem, dzieleniem, mnożeniem. W poprzednim filmie mówiłem, że fajnie jest sobie robić taki myk, że jeżeli masz zagnieżdżać funkcję jeżeli z jakimiś warunkami dosyć skomplikowanymi, to lepiej sobie ten warunek najpierw na boku, tak jak tutaj nadal mamy, rozpisany zostawić, sprawdzić, przetestować, czy on w ogóle działa, a dopiero potem go zagnieździć w funkcji. Bo jak funkcja, jeżeli, o której mówiliśmy w poprzednim filmie, ma tylko 4 argumenty, które będzie wyświetlać, no to nie ma problemu, spoko, to jest do przeżycia, ale jak tych funkcji będzie naprawdę powyżej 20-30, to robi się już prosta droga do Excelowego samobójstwa. Także w tym filmie omówiliśmy sobie dwie funkcje. LICZ.WARUNKI i ILE.NIEPUSTYCH. LICZ.WARUNKI jeszcze na pewno będzie rozwijana w następnych etapach. Na razie mamy naszą statystykę, która się generuje automatycznie. Sprawdźmy to. Jeżeli ja sobie tutaj za noka podstawię x, to w tym miejscu powinny się zlecone negatywne zmniejszyć, zlecone zwiększyć. Tak? No działa perfekcyjnie. Także polecam te dwie funkcje. One naprawdę ułatwiają pracę. Pozdrawiam.